Cześć kochani, z tej strony Ksenia z Pracowni przy Leśnej. Zapraszam Was dzisiaj na pudełko, które pomieści zarówno słodkości, jak i kartę A T C. Aby stworzyć to opakowanie, potrzebny będzie nam czarny papier oraz grafiki. Grafik w sklepie Karoliny macie całe mnóstwo. Ja wybrałam takie cudowne flakony z zawartością, piękną wiedźmę, kwiaty oraz kilka innych dodatków. Magiczny flakonik z czarodziejską zawartością powiększyłam w programie graficznym, tak aby pasował do moich potrzeb. Wydrukowałam go w dwóch egzemplarzach, z czego jeden jest odbiciem lustrzanym. Teraz na czarnym papierze odrysuję mój flakonik z niewielkim marginesem. Ten element wycinam również dwa razy. Pora przygotować moje pudełko. Wykonam je z kawałka papieru o wymiarach pięć na pięć i jedna czwarta cala. Na bigownicy kładę mój docięty kawałek papieru i biguję go na jeden cal i cztery i jedna czwarta cala. Następnie przekręcam mój kawałek papieru o dziewięćdziesiąt stopni i biguję w miejscu dwa cale i trzy cale. Środek mojego pudełka będzie miał trzy i jedna czwarta cala. Jest to rozmiar mojej bazy, którą wcześniej przygotowałam pod flakonik. Tą szerokość ma właśnie moje pudełko. Jeśli Wasz element będzie szerszy bądź węższy, dostosujcie odpowiednio do tego rozmiar swojego pudełka. Teraz wytnę niepotrzebne elementy. Ze zbigowanego pudełka wytnę tylko i wyłącznie linię bigowania. Całą resztę wykorzystam do sklejenia. W ten sposób uzyskam bardzo stabilne pudełko na słodkości. Pudełko sklejam za pomocą kleju do papieru. W tym miejscu zaproszę Was do sklepu Karoliny, bo czeka tam na Was mnóstwo przepięknych grafik, jak i papierów. Pudełko jest gotowe i można do niego dokleić wcześniej przygotowane elementy. Zanim jednak wszystko połączę w całość, delikatnie podtuszuję wydrukowane grafiki. Wytuszowane grafiki naklejam na bazę. Mogłabym najpierw przykleić papier bazowy do mojego opakowania, a następnie go okleić, natomiast wydaje mi się, że będzie po prostu wygodniej, jeśli zrobię to właśnie na tym etapie. Teraz wszystkie elementy pudełka połączę w całość. Pamiętam o tym, aby nie smarować całej powierzchni pudełka, tak aby klej nigdzie nie wypłynął.
Zarówno przód, jak i tył pudełka staram się dokleić bardzo dokładnie i starannie. Chciałabym Was z tego miejsca zaprosić również do siebie. Znajdziecie mnie zarówno na YouTubie, Instagramie, jak i Facebooku. Szukajcie mnie w tych miejscach jako Pracownia przy Leśnej. Pudełko jest gotowe, prezentuje się wyśmienicie. Czas więc na dekorację. Tak jak wcześniej, wszystkie grafiki delikatnie wytuszuję. Teraz zostawię Was na chwilkę z muzyką i ozdobię całe opakowanie. Aby pudełko fajnie się zamykało, obwiążę je jutowym sznurkiem. Odrobiny magii dodam jeszcze przy użyciu złotej farbki akwarelowej, która doda niesamowitego blasku. Projektując to opakowanie, chciałam, aby do środka zmieściła się zarówno karta A T C, jak i ręcznie wypiekane ciastko. Jeśli chcecie takie pudełeczka wykonać na coś innego, dostosujcie wymiary do własnych potrzeb. Mam nadzieję, że ta inspiracja Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzach, zostawcie też serduszko. Trzymajcie się ciepło, pa!